Witam serdecznie wszystkich słuchaczy. Mam na imię Katarzyna i zapraszam Was na kolejny odcinek naszego podcastu poświęconego życiu po 50. Dzisiaj porozmawiamy o temacie niezwykle istotnym, czyli jak ważne są relacje po 50. Niezależnie od tego, czy jesteś w związku małżeńskim, masz bliskich przyjaciół, czy budujesz nowe znajomości, relacje interpersonalne mają ogromne znaczenie dla naszego zdrowia i szczęścia. Zacznijmy od tego, dlaczego relacje są w ogóle ważne. Badania pokazują, że ludzie z silnymi relacjami społecznymi żyją dłużej, są zdrowsi i szczęśliwsi. Naukowcy od dawna wiedzą, że człowiek to istota społeczna, a izolacja społeczna może prowadzić do różnych problemów zdrowotnych, takich jak depresja, lęki, a nawet choroby serca. Relacje pomagają nam radzić sobie ze stresem, dostarczają wsparcia emocjonalnego i praktycznego oraz wzbogacają nasze życie. Szczególnie po 50., gdy wielu z nas może doświadczać zmian, takich jak przejście na emeryturę, opuszczenie gniazda przez dzieci czy utrata bliskich. Relacje stają się jeszcze ważniejsze. Teraz porozmawiajmy o relacjach małżeńskich i partnerskich. Po 50. wiele par przechodzi przez nowe etapy w swoim związku i to jest normalne. Dzieci dorosłe opuściły dom, co daje więcej czasu na skupienie się na sobie, nawzajem. To może być wspaniały czas na odnowienie bliskości, ale może również wiązać się z wyzwaniami. Kluczem do tego jest komunikacja. Regularne rozmowy o swoich uczuciach, marzeniach i obawach mogą pomóc w utrzymaniu więzi. I ważne jest, aby wspólnie spędzać czas i angażować się w wspólne aktywności, takie jak wspólne hobby, podróże, czy nawet codzienne spacery, czy nawet wspólne sprzątanie domu, wspólne gotowanie. Pamiętajmy, związek to nie tylko bycie razem, ale aktywne budowanie relacji i to każdego dnia. Oprócz relacji partnerskich niezwykle ważne są także przyjaźnie. Przyjaciele mogą dostarczać wsparcia emocjonalnego, zrozumienia, radości. Po 50. warto inwestować w stare przyjaźnie, ale także otwierać się na nowe znajomości.
Wiele osób w tym wieku odkrywa nowe pasje i zainteresowania, co stwarza doskonałe okazje do poznawania nowych ludzi. Można dołączyć do klubów, grup hobbystycznych, kursów czy wolontariatu. Wspólne zainteresowania mogą być fundamentem trwałych i satysfakcjonujących relacji. Nie zapominajmy także o relacjach rodzinnych. Często po 50 nasza rola w rodzinie się zmienia. Możemy stać się dziadkami, co otwiera nowe, cudowne perspektywy. Budowanie więzi z wnukami to nie tylko radość, ale także możliwość przekazywania wartości i doświadczeń młodszemu pokoleniu. Warto pielęgnować relacje z dorosłymi i dziećmi, zachowując równowagę między wsparciem a autonomią. Ważne jest, aby być otwartym na dialog, szanować wybory dzieci i być dla nich oparciem, nie narzucając swojej woli. Kolejnym ważnym aspektem jest przynależność do społeczności. Bycie częścią grupy, niezależnie czy to wspólnota religijna, grupa sąsiedzka, czy organizacja charytatywna. Może to dostarczyć poczucia przynależności i celu. Społeczność oferuje wsparcie w trudnych chwilach i dzieli się radościami w dobrych momentach. Angażowanie się w działania społecznościowe, uczestniczenie w spotkaniach, wydarzeniach to świetny sposób na poznawanie nowych ludzi i utrzymanie aktywności społecznej. Możemy również korzystać z nowoczesnych technologii, takich jak media społecznościowe czy platformy online, czy choćby nasza platforma Klubu Radości Życia, aby utrzymać kontakt z ludźmi na całym świecie. Oczywiście budowanie i utrzymywanie relacji to może wiązać się z wyzwaniami. Mogą pojawiać się problemy zdrowotne, utrata bliskich czy zmiany życiowe, które utrudniają nawiązywanie i utrzymywanie kontaktów. Ważne jest, aby być świadomym tych wyzwań i szukać sposobów ich pokonywania. Terapia, wsparcie psychologiczne, czy nawet rozmowy z bliskimi mogą pomóc w radzeniu sobie z trudnościami. I proszę, nie bójmy się prosić o pomoc i korzystać z dostępnych zasobów. Relacje po 50 są niezwykle ważne dla naszego zdrowia i szczęścia. Niezależnie od tego, czy chodzi o małżeństwo, przyjaźnie, rodzinę czy społeczność, warto inwestować w relacje i pielęgnować je każdego dnia. Pamiętajmy, nigdy nie jest za późno, aby budować nowe więzi i czerpać radość z kontaktu z innymi ludźmi.
Dziękuję Wam za wspólnie spędzony czas. Mam nadzieję, że dzisiejszy odcinek dostarczył Wam inspiracji i refleksji na temat znaczenia relacji w naszym życiu. Zapraszam do kolejnego odcinka, w którym poruszymy kolejny ważny temat dotyczący życia po 50. Do usłyszenia.